On się zmieni. On się zmieni dzięki niej. On jest po prostu pogubiony. Mua. Powieści i filmy i seriale, które robiły nam przez lata wodę z mózgu na temat relacji. Oglądaj dalej, żeby się dowiedzieć więcej. Co nam wmawia Hollywood i wszelkiego rodzaju lektury na temat tego, jak powinna wyglądać prawdziwa relacja, zdrowa relacja? W ogóle to wszystko jest oparte na dramie, która przyciąga, bo drama to emocje, a emocje powodują reakcje, więc najbardziej popularny trop w książkach, w serialach, filmach to jest ta rozsądna dziewczyna, albo taka mm, szara myszka, albo po prostu grzeczna dziewczynka, która pomaga temu szalonemu bad boyowi albo playboyowi, albo nawet mafiozie zmienić się. Albo jeszcze inaczej. Jego toksyczne zachowania to jest oznaka miłości i ona powinna to zaakceptować. Ja wam dzisiaj podam kilkanaście takich przykładów z filmów, z powieści. Często te powieści przeistaczały się w hitowe seriale, filmy. Te pary stawały się takie kultowe. Dziewczyny często były zachwycone tą romantyczną, wspaniałą relacją między głównym bohaterem a bohaterką. To nie była relacja taka, która by kliknęła w życiu takim prawdziwym. Nie oszukujmy się, czy wytrzymałabyś z kontrolującym Edwardem, który ciągle wie lepiej, co masz robić, albo mm, taki Christian Grey, który by ci mówił, co masz jeść i byłabyś na zawołanie jego, bo on ma akurat chęć. Bo Damon Salvatore, który sobie robi co chce i poprzez różne przemocowe akcje szuka reakcji u Eleny. Konrad, który sam nie wie, czego chce, trochę kocha Belli, ale tak nie do końca, ale jest zazdrosny, ale stoi z boku i obserwuje. Albo jego brat Jeremiah, który no jest w zasięgu ręki, ale konkuruje ze swoim bratem i wkurza go to, że Belli jednak wzdycha dalej do jego brata, oni się tu mają zaręczyć, a tu nagle bach, ona jednak się rozmyśliła, bo jednak Konradowi się odwidziało, chciałby jednak być z tą swoją pierwszą miłością i on po prostu nie może już wytrzymać. Kto tam jeszcze był?
Massimo z trzysta sześćdziesiąt pięć dni. <laughs> Wyobraźcie sobie, jak koleś was porywa i mówi, masz się we mnie zakochać w trzysta sześćdziesiąt pięć dni. A ty sobie myślisz, a po co mi trzysta sześćdziesiąt pięć dni? Ja się zakocham już w tydzień w tobie. To są takie chwyty, które działają i działały, ale już trochę chyba mniej działają. Już kobiety zaczynają zauważyć, że to jest red flag. Toksyczność to nie jest chemia, ale tak nam sprzedają, że toksyczność to jest chemia. On jest taki kontrolujący, on ją przyciska do ściany i jej mówi, co ma robić, bo on na nią leci, on jej pragnie, ona jest taka pociągająca i to jest takie sexy. On nie jest kontrolujący, on cię po prostu tak bardzo kocha, tak za tobą szaleje, że no nie może już wytrzymać. A ty nie cierpisz, nie płaczesz nocami i dniami, bo jest ci źle, tylko dlatego, że tak go bardzo kochasz. On cię nie rani, on po prostu ci okazuje tak intensywną miłość. Jedziemy z konkretnym przykładem. Pierwszy przykład Zmierzch, a jeśli by używać przykładów, to kiedy Edward bez konkretnego powodu zostawia Bellę, wymyślił sobie, że rozstanie się z nią w lesie. Dziewczyna sobie leży na ściółce leśnej i jest załamana, bo nagle on jej nagle mówi, że się rozstają. No i jak sobie Bella radzi z tym rozstaniem? Miesiącami, aż się zmieniają pory roku, wyczekuje, jest w takim trybie stand-by. Czeka, po prostu czeka. A kiedy już nie może wytrzymać, to po prostu robi wszystko, żeby usłyszeć jego głos. Ucieka się do ryzykownych działań, jak jazda na motorze, skakanie z klifu. Wszystkie te ryzykowne rzeczy tylko po to, żeby usłyszeć głos Edwarda. pięćdziesiąt twarzy Greya, Christian Grey. Naruszanie granic, ale za zgodą. Za zgodą, jaką jest kontrakt. Anastazja zgadza się na ten układ, Christian lubi kontrolę. Tylko że za tym upodobaniem kryje się tak naprawdę mm, zaburzenie i duże problemy z kontrolą, chęcią dominacji ze względu na strach przed tym, że straci się tą kontrolę. W pewnym momencie już nie wytrzymuje, boi się, że go opuści i błaga ją na kolanach, żeby została. No trzysta sześćdziesiąt pięć dni Massimo. Porwanie nie jest legalne, nie jest romantyczne. Tak zastanówmy się, jeśli to by był rzeczywiście jakiś przystojny, obrzydliwie bogaty Włoch, czy byśmy się cieszyły? Na ile jest prawdopodobne, że taki facet ci powie, zakochaj się we mnie w trzysta sześćdziesiąt pięć dni?
no nikłe. Możesz skończyć na dnie oceanu albo lepiej nie mówić gdzie. Taki stary klasyk, tysiące metrów nad ziemią. Tam to mamy rzekomo taki wzorzec bad boya, tylko że ten bad boy, główny bohater, ma problemy z opanowaniem agresji. Ona jest takim jego uspokajaczem, bo ona nie jest wybuchowa, jest jego przeciwieństwem, jest dziewczyną z bogatego, dobrego domu, a on jest takim buntownikiem. Tylko taki buntownik bez powodu trochę momentami. No i oczywiście mamy tam element ym, jakiegoś urazu psychicznego, co jest w filmie uzasadnieniem jego zachowań, no niekoniecznie. Generalnie taki punchline tego filmu może być taki, jeżeli on bije innych, to spoko, ale jeżeli ciebie nie bije, no to w czym problem? Tylko z tego, co pamiętam, to chyba on ją uderzył. Przemoc, bardzo sexy. Kilkanaście lat temu powstał film One Day z Anne Hathaway. Niedawno powstał też serial. Wbrew pozorom to nie jest taka słodka historia miłosna. Główny bohater jest playboyem, pochodzi z bogatej rodziny, niczego mu nie brakuje. No i znowu mamy ten motyw takiej traumy, przeżyć, że on jest taki pogubiony po śmierci matki, tylko że już przedtem główny bohater miał problemy z używkami, z wejściem w taką stałą relację. Z kolei główna bohaterka jest nim zauroczona przez wiele lat, w pewnym sensie wyczekuje na niego, może jednak on się ogarnie i zauważy mnie, będzie gotowy na stałą relację, ale jakoś to tak nie idzie im, jakoś im jest nie po drodze. I w pewnym momencie Emma osiąga sukces, zostaje autorką, spotyka ciekawego faceta, takiego, który jest gotowy na relację i nagle, kiedy znowu się spotyka z Dexterem, dosłownie można powiedzieć, że wszystko rzuca, tak? Rzuca wszystko dla Dextera, Dexter jest gotowy, ona wszystko rzuca, decyduje się jednak wejść z nim w relację. Film kończy się tragicznie, ale nie będę spoilerować. Generalnie tutaj mamy znowu taki motyw, że on dojrzał, dzięki niej ona go zmieniła, a ona na niego czekała. Czekała, aż się po prostu ogarnie. A jeszcze sobie przytoczmy kolejny przykład, jakim jest Maxton Hall. Jest to trochę taka zmodernizowana wersja romansu, bo bohaterka no już trochę zaczyna bardziej myśleć o sobie, zwłaszcza w drugim sezonie, kiedy, kiedy mówi wprost, że ona nie będzie mu pomagała, nie jest po to, żeby mu sprawiać radość, nie jest jakąś jego terapeutką, więc trochę tutaj przebija się rozsądność współczesnych kobiet, które zauważają te wzorce, wzorce, które kiedyś jeszcze były bardzo popularne, zresztą dalej są popularne, no ale jednak teraz się to trochę zmieniło i podejście jest trochę bardziej takie, bardziej obiektywne. Więcej jest refleksji nad tym, czy na pewno te relacje, które rzekomo są takie romantyczne, bo i tragiczne, pełne dramatów, czy to na pewno jest relacja, której szukają współczesne kobiety. No i mamy na przykładzie właśnie Maxton Hall. On jest bogatym chłopakiem, aroganckim, wręcza jej plik pieniędzy, żeby ją uciszyć. Robi to w bardzo ostentacyjny sposób, ale ona, Ruby, nie pozwala mu na takie traktowanie. Mówiąc krótko, mówi mu, żeby się wypchał. No i jemu to imponuje. No ale tutaj znowu mamy ten stary motyw, gdzie koleś jest zagubiony, ma jakieś tam swoje problemy, daddy issues i wtedy ona jest tym ratownikiem. Znowu mamy ten motyw kobiety ratownika, tej, która zmienia, tej, która jest ukojeniem dla niego, gdzie on się zmienia dla niej, a później, kiedy coś schrzani, no to prosi o wybaczenie, bo on nie może bez niej żyć. No nie tędy droga. Partner, partnerka nie jest po to, żeby być terapeutką. Od tego jest terapeuta. Ale co jest ciekawe, on rzeczywiście idzie na terapię, chyba z tego co kojarzę. Dlaczego to się wiele lat podobało, no i jeszcze dalej podoba kobietom, głównie kobietom, bo jest to dedykowane kobietom, bo ma to w sobie mnóstwo emocji. To jest taka trauma bonding, gdzie toksyczność jest ubrana w romantyzm. A poza tym, jeżeli on był taki okropny, taki nieprzystępny, taki bad boy, taki playboy, czy taki man child, no to jeżeli ja go zmieniam, jeżeli on się we mnie zakochuje i jest w stanie inaczej mnie traktować niż innych, no to ja jestem tą wyjątkową. No i sobie dziewczyna taka ogląda serial, czyta książkę i sobie myśli, kurczę, chciałabym być taka wyjątkowa. Nie ukrywajmy, że jest to ubrane w taki wysoki status społeczny. Często ci mężczyźni są bogaci, są popularni wśród kobiet, są wygadani, atrakcyjni fizycznie. No to już w ogóle jest taki pierwszy, najważniejszy punkt, co jest często też wykorzystywane w ostatnich serialach albo filmach o gangsterach, o psychopatach, gdzie ten psychopata, który niekoniecznie wpisywał się w te standardy piękna w rzeczywistości, jest grany przez atrakcyjnego aktora albo aktora, który w ogóle jest y, lubiany przez widzów. Przykładem może być Dahmer Evan Peters albo serial o Edzie Geinie, gdzie mm, aktor go grający jest atrakcyjny i miał nawet grać Christiana Greya, coś ciekawe. Tylko wiecie, co się później dzieje w głowach e, młodych ludzi, którzy jeszcze nie poznali tak w pełni schematów relacji, którzy nie mają doświadczenia w relacjach. E, Oni sobie będą myśleli, że adrenalina, dramat, cierpienie to jest coś, co jest potrzebne w relacji, że takie emocje dopełniają związek, są takim motorem w relacji, a relacja, gdzie nie ma no, tego typu zachowań, tego typu zależności, jest po prostu nudna. Po co mi taka nudna relacja? Albo ten koleś jest nudny, bo jak to się mówi, nie ma nic za uszami. Jest takim grzecznym chłopczykiem, to ja nie chcę takiego. I często też w tego typu przekazach mm, można odbierać arogancję albo agresję jako cechy męskie, atrakcyjne. Trauma to usprawiedliwienie y, przeżycia takiego bohatera, y, jakieś wydarzenie w jego życiu często jest w pewnym sensie, tak między wierszami, usprawiedliwieniem tego, że na przykład on źle potraktował swoją partnerkę. Mamy tutaj też gloryfikację statusu społecznego, atrakcyjności fizycznej. Do tego jeszcze dochodzą tak umiejętnie napisane powieści albo scenariusze do seriali i filmów, żebyśmy my myśleli, że oni są sobie przeznaczeni, że nawet jeżeli to jest bardzo toksyczne i niewłaściwe, czasami nawet niemoralne, no to to jest przeznaczenie i nic z tego nie powstrzyma. Trochę można posłużyć się przykładem Emily w Paryżu, kiedy ona spotyka Gabriela, który się okazuje facetem jej przyjaciółki. Dochodzi między nimi do romansu, później przyjaciółka się dowiaduje, później się jeszcze okazuje, że ona jest w ciąży z Gabrielem, oczywiście jego dziewczyna, ale dziewczyna, którą zdradzał. No i co? I później jeszcze dochodzi do bardzo dziwnego wydarzenia, kiedy on chce się opiekować swoją dziewczyną w ciąży, ale jednocześnie jest w relacji z Emily.
No i każdy na swój sposób tutaj jest no, toksyczny i sam nie wie, czego chce, no ale tutaj brak wyboru to też jest wybór. No i nasz kolejny trójkąt miłosny, niedawno taki popularny, zwłaszcza w Ameryce, to jest Jeremiah Fisher, Conrad Fisher i Belly. Ich przyjaciółka z dzieciństwa, która od zawsze się podkochiwała w Konradzie, no ale on tak nie do końca był pewien, czy on chce z nią być. No i w międzyczasie Belly cały czas jakby wyczekuje, że Konrad zwróci na nią uwagę, że jednak się zadeklaruje i będą parą. No ale przy okazji y, nawija się też Jeremiah, który no tak czuje konkurencję ze swoim bratem i chciałby też mieć Belly. I pytanie takie kluczowe, gdzie tu się zaczynają problemy osobiste, różne też kompleksy, a gdzie tutaj jest rzeczywiście uczucie do drugiej osoby. Konrad, można by powiedzieć, że ma unikający styl przywiązania. Belly poprzez aprobatę, zainteresowanie Konrada dowartościowuje się, a Jeremiah chce po prostu wygrać Belly, chce ją zdobyć, bo zawsze ten jego brat był tym lepszym, tym bardziej adorowanym przez ojca. Następny taki przykład, Damon i Elena, epicka relacja. Dla innych to jest ulubiona para w Pamiętnikach Wampirów, dla innych wręcz przeciwnie, team Stefan, team Elena, tak jak i w Zmierzchu, to samo, te teamy, tak samo jak i Lato, kiedy stałam się piękna, to też ma na celu coś, takie trójkąty, to wciąga widzów. No i tutaj właśnie też mamy tego typu przykład, że w taki sposób zaangażowano fanów w takie trochę no walki fandomów, ale tutaj jeżeli chodzi o wzorzec, no to tu, tu jest wiele takich niezdrowych wzorców w relacjach. Damon dosłownie skręca kark bratu Elenie, Eleny. To jest jego reakcja na to, kiedy zostaje przez nią odrzucony. I tego typu różne mm, sytuacje się dzieją przez większość sezonów. Tutaj też przekraczanie granic, lekko przemocowe zachowania Damona są oznaką namiętności, bo on jest taki impulsywny, jest taka między nimi namiętność, więc on ją na przykład chwyta za rękę, przyciska ją do ściany albo ją powstrzymuje przed zrobieniem czegoś, on wie lepiej, co jest dla niej dobre, bo chce ją chronić, jest takim jej rycerzem. W takim życiu codziennym taka relacja byłaby po prostu toksyczna. Tym bardziej, że no to jest taki motyw zdrady, bo y, między nimi coś się działo, kiedy Elena była ze Stefanem. No Damon robił dużo takich niemoralnych rzeczy, zwłaszcza kiedy czuł się odrzucony przez Elenę. Mamy taki nawet klasyczny dialog między nimi, który jest takim też audio popularnym na TikToku, kiedy on mówi, że wykończył kolesia, jednego z bohaterów serialu, a ona mówi, że no ale tu nadal, ale nadal jestem, tak? <laughs> Co jest ciekawe, nawet Damon sam wprost mówi Elenie, zobacz, jak jesteśmy toksyczni. No ale to jest przeznaczenie, tak? W pewnym momencie e, mamy motyw tego, że Elena pierwsza spotkała Damona, wracamy do tego momentu, do flashbacku, kiedy Elena zamienia się w wampirzycę, odkrywa, że rzeczywiście spotkała się z Damonem jako pierwszym. To jest taki klasyk gatunku, gdzie też obsesja bohatera jest oznaką jego dozgonnej miłości. On jest tym typem, tak? A ten, który nie spaliłby całego świata dla niej, no to no, jest nudny, taki nieciekawy, to nie jest to. Taki tutaj przekaz idzie. Sugestie, że miłość wymaga poświęceń, wymaga zrezygnowania z siebie, wymaga wyczekiwania na daną osobę, autodestrukcji, etycznego przyciągania połączonego z przemocą werbalną albo fizyczną. Podsumowując nasze przykłady, rzucanie kogoś bez słowa to nie jest robienie czegoś dla dobra partnerki. Obsesja to nie jest miłość, kontrola to nie jest miłość, agresja to nie jest namiętność, to są zaburzenia zachowania. Czekanie na niedojrzałego faceta, który nie potrafi wejść w stałą, dojrzałą relację, to nie jest miłość, to jest wieloletnia fantazja i też niepewność siebie. Stawianie na piedestale kogoś, kto jest niedostępny.